Czołem typerzy! W tym tygodniu czeka nas kilka bardzo ciekawych spotkań, takich jak hitowe starcie Manchester United z Liverpoolem czy El Clasico w Barcelonie. My jednak celowo zostawiamy te mecze i tym razem skupiamy się wyłącznie na polskich boiskach. Podobnie jak przed tygodniem, partnerem naszego cyklu jest Betcris, czyli nowy gracz na polskim rynku legalnych bukmacherów. Jeżeli jeszcze nie masz tam swojego konta, to koniecznie zajrzyj do opisu pod filmem, gdzie umieściliśmy link do rejestracji z bonusami na start. Wchodząc tam z naszego polecenia otrzymasz powitalny freebet do dwustu złotych oraz pięć dyszek zakładu bez ryzyka, czyli bardzo fajne promocje na początek gry. Oprócz bonusów na start Betcris daje Wam również takie opcje jak Cash Out, czyli wcześniejsza wypłata wygranej oraz edycja zakładu, w ramach której możecie dodawać lub usuwać poszczególne zdarzenia lub edytować stawkę kuponu. Wszystko na temat naszego partnera już wiemy. Czas zatem przejść do typów. Piątek to dla nas dwa mecze P K O Ekstraklasy, a na pierwszy ogień idzie starcie Beniaminków w Radomiu. Dla obu zespołów jest to bardzo ważne spotkanie, bo oprócz ligowych punktów walczą one o przełamanie. Gospodarze chcą przerwać serię ośmiu meczów bez zwycięstwa, z kolei goście marzą o pierwszej wygranej na wyjeździe. Nas bardziej przekonuje Radomiak, który u siebie w tym sezonie jeszcze nie przegrał, a w poprzednich sezonach z Górnikiem Łęczna na swoim terenie dwa razy wysoko wygrał. Według nas zespół gospodarzy przełamie się i w końcu zejdzie z boiska jako zwycięstwa. Jako zwycięzca. Z Radomia trafiamy do Poznania, gdzie rozpędzony Lech podejmie Wisłę Płock. Gospodarze wygrywając w Warszawie dostali mocny zastrzyk pozytywnej energii i swoją dobrą dyspozycję będą chcieli utrzymać także w starciu przed własną publicznością. Lech jest jak na razie liderem. W całym sezonie zanotował tylko jedną porażkę, a do tego w spotkaniach u siebie nie przegrał i stracił zaledwie jednego gola. Wisła w Płocku gra znakomicie, jednak na wyjazdach kompletnie zawodzi, bo przegrała wszystkie sześć meczów. Historia bezpośrednich starć również przemawia za klubem z Poznania, który na swoim stadionie wygrał z Nafciarzami aż dziesięć z trzynastu pojedynków. Nie ma co przedłużać. Lech jest tu zdecydowanym faworytem i to na niego stawiamy. Kolejne dwie propozycje to również spotkania z Ekstraklasy, a my zaczynamy od meczu Rakowa z Bruk-Bet Termalicą. Gospodarze depczą po piętach liderowi z Poznania i przez wielu są chyba lekko niedoceniani, chociaż wyniki osiągają znakomite. Osiem kolejnych meczów bez porażki w lidze i wygrane w czterech z pięciu ostatnich spotkań pokazują, że zespół trenera Papszuna na poważnie liczy się w grze o mistrzowski tytuł. Goście na wyjeździe jeszcze nie wygrali, a do tego z Rakowem grać nie potrafią, bo przegrali wszystkie trzy mecze bezpośrednie. Szeroka kadra, wysokie umiejętności, świetna organizacja gry oraz atut własnego boiska – wszystko to przemawia za tym, aby postawić na gospodarzy. Dlatego właśnie tak robimy.
Romans z Ekstraklasą kończymy w Gdańsku, gdzie Lechia podejmie Górnik Zabrze. Po zmianie trenera klub z Gdańska gra wybornie i zasłużenie zajmuje miejsce tuż za prowadzącym Lechem. Razem z meczem pucharowym Lechia ma za sobą serię pięciu kolejnych zwycięstw i chyba niewiele wskazuje na to, aby teraz było inaczej. Górnik gra w kratkę i na wyjeździe wygrał tylko jeden z czterech meczów tego sezonu, dlatego trudno przypuszczać, aby zdołał pokonać rozpędzoną Lechię, z którą w Gdańsku nie wygrał od dwa tysiące trzynastego roku. Nieco podpieramy się jednak podwójną szansą, bo takie serie, jaką mają gospodarze, lubią się kończyć w nieoczekiwanych momentach. Dlatego typujemy jeden iks, a do całości dokładamy zakład na minimum dwa gole w meczu. Sobotę kończymy w drugiej lidze, a konkretnie w Rzeszowie, gdzie Stal zmierzy się z Pogonią Siedlce. Lider z Rzeszowa poza jedną wpadką praktycznie się nie myli i wygrał aż dziesięć z trzynastu meczów tego sezonu. W tej kolejce Stal zagra u siebie, co jest dodatkowym atutem, zwłaszcza że jej rywal na wyjeździe wygrał w tym sezonie tylko raz. Niepokonani na swoim terenie gospodarze powinni poradzić sobie z Pogonią, która gra w kratkę i zasłużenie zajmują miejsce w dolnej połówce drugoligowej tabeli. Ostatnim meczem w naszym zestawie typów będzie niedzielne starcie w Stężycy, gdzie Radunia zagra z Hutnikiem Kraków. Gości czeka w ten weekend bardzo daleka podróż, bo do Stężycy z Krakowa jest grubo ponad pięćset kilometrów. Nie jest to dla nich jedyny problem. Radunia u siebie wygra aż pięć z siedmiu meczów tego sezonu. Z kolei sam Hutnik na wyjazdach ugrał zaledwie punkcik i przegrał nawet z zamykającym tabelę Sokołem Ostróda. Polska piłka uwielbia niespodzianki, a taką byłoby z pewnością zwycięstwo gości. Jednak tym razem chyba sensacji nie będzie. Według nas Radunia udanie zakończy ten weekend i zgarnie kolejne trzy punkty. Po daniu głównym w postaci typów tradycyjnie przechodzimy do deseru, czyli do konkursu. Niespodzianki nie ma. Razem z Betcrisem przygotowaliśmy dla Was trzy freebety po pięć dyszek i zgarnie je trójka najszybszych typerów. Wracamy do wspomnianego we wstępie hiszpańskiego El Clasico. I tutaj mamy dla Was następujące zadanie. W tym tygodniu musicie wytypować dokładną liczbę celnych strzałów, jakie oddadzą w niedzielę Barcelona oraz Real Madryt. Pamiętajcie, że aby móc skorzystać z nagrody, należy mieć w pełni aktywne konto w Betcrisie. Dlatego lepiej zarejestrować się od razu. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że nasze propozycje z polskich lig pomogą Wam uzupełnić weekendowe kupony, na których w niedzielny wieczór znajdą się wyłącznie zielone kolory. Pamiętajcie, że na naszej grupie na Facebooku codziennie wrzucamy dla Was typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Link do niej znajdziecie również w opisie tego filmu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i bawcie się dobrze w ten weekend. <laughs> Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Lusiu, powiedz nam, kto wygra mecz. Powiesz nam? Zobacz. Poczekaj, żebyś była obiektywna. <laughs> Będzie remis. <laughs>